Wapno i witaminki szumią. Cześć wam. Wstałem, dostałem takiego kopniaka pozytywnego. No mówię wam, nieprawdopodobna rzecz. W nocy miałem przemyślenia, żeby nagrać wam o tym, o takim kontraście, że tak jak jest dobro i zło, radość i smutek, to o tych stratach i nagrodach. Niebywała rzecz mnie dzisiaj spotkała. No, jestem pełen energii pozytywnej, oczywiście oprócz tego, że mnie... No ale to nie gadajmy o tych zatokach, o tym przeziębieniu. To pełen nadziei, radości, to otwiera nowe bramy. Rano nie słyszałem jednak, bo przysnąłem w końcu. Ech, po tej ciężkiej nocy w nocy wymyślałem, co bym mógł jeszcze nagrać. Nagrywać można jeszcze w nieskończoność. I nagranie było na sekretarce automatycznej w telefonie. I już po dwóch wyrazach mówię, Wojtuś. I ja miałem, myślałem, łzy, słuchałem go, nagrałem to, ściągnąłem z sieci komórkowej to nagranie, bo można sobie zamówić. O, jest to niebywała pamiątka na całe życie, to jest następny postęp, to są następne owoce. Ludzie, mi zabrakło języka, słów, we mnie się obudziło takie, coś takiego podniosłego. Zalała mnie taka energia pozytywna i mówię, kurczę, wracają do mnie ludzie. Wracają. Coś znaczy jednak. Ten człowiek, z którym kiedyś przepłynęliśmy Mazury wszerz i wzdłuż, byliśmy na YouTube, na festiwalach filmowych, z którym nagrywaliśmy różne rzeczy, z którym opowiadaliśmy. Ja byłem na innym w ogóle poziomie, ja byłem gdzie indziej. O filmach Agnieszki Holland, Popiół i Diament, Leaving Las Vegas. Jeszcze wtedy to było picie takie, no już moje na granicy. Właściwie to już chyba była przekroczona. I mówię, kurczę, i on w ogóle nie znał, on dostał ten numer telefonu mój od jeszcze innego kolegi, który właśnie się już z nim trzymam. I to są te przyjaźnie prawdziwe z bloku obok od dziecka. Coś nieprawdopodobnego. Ja się pobaczałem tutaj trochę. <laughs> Kurczę, są do cholery te owoce. Uwierzcie, że są. Że zaraz o tym kontraście będę chciał powiedzieć. To mnie właśnie, zobaczcie, jaki przypadek. Tutaj całą noc zdychałem na te bóle fantomowe. Bo to wiecie, jak tu łamię w stawach, a tam nie ma co, <laughs> to musi się coś odezwać w bani. I Zadzwoniłem, oczywiście, nie, że będę przekładał. Nawet nie myślałem, co ja powiem. Nie będę analizował, co ja powiem. To ma być prawdziwe, rzetelne. Dzwonię do Wojtusia. Zadzwoniłem. Odebrał. <laughs> Pobeczyliśmy się razem. To też niezwykle wrażliwy człowiek. I tu się nie ma co wstydzić. My się 15 lat nie widzieliśmy. Ostatnie 5 złotych pożyczałem, jak on był w morzu. Pożyczałem od niego, od jego żony. Chyba wtedy właściwie jeszcze nie żony, ja właśnie nic nie wiem, nie pamiętam. Jesteśmy umówieni po 11. I teraz już mam z kim zrobić festiwal filmów amatorskich i tak dalej, i tak dalej. I to jest przepiękne, to jest właśnie to, co wam mówię, że trzeba te okoliczności prowokować. Gdybym nie poznał Michała, nie poznałbym, no nie poznał, w sensie, no wiecie o co chodzi, on nie odzyskał tej przyjaźni dawnej. To nie jest koleżeństwo, to są przyjaciele. To są przyjaciele i zobaczcie, że to już można by było sobie poukładać w głowie, że no i tak każdy z alkoholików ma, że to już jest sprawa przegrana. Już niczego nie mamy. Kto jest najważniejszą osobą? Chociaż mamy mały kontakt, to z innych powodów. Mój tata. I to jest niebywałe, że faktycznie jak byłem na ulicy, to on nie miał, ja nie mam do niego, absolutnie nie mam żadnego żalu, że nie chciał ze mną rozmawiać. To jest oczywiste, ale dzisiaj widzi człowieka. Właśnie, a propos tego człowieka, <clears throat> przepraszam. Ja się zmobilizowałem, <laughs> to mi dało takich witamin i Wojtek też nagrał. Stary, ty mi to dałeś tyle energii, jak ja usłyszałem, co ty odwaliłeś. I ja nie mam być dumny z tego. Ludzie, dosyć tego mojego jęczenia. Trzeba zakasać rękawy i zapierniczać, uwierzyć, uwierzyć w to, że zrobiłem wiele. Zrobiłem bardzo dużo i 2022 rok musi należeć do mnie, że będę jakieś odnosił, nie mówię o wielkich sukcesach, sukcesiki, właśnie od tych małych rzeczy. I jak ja go usłyszałem na tym nagraniu, mówię, patrz, ktoś mnie znowu docenia. Ja jestem człowiekiem. Że ja dużo zrobiłem do cholery. Kiedy się mówiło wcześniej, że już nic nie ma sensu, że nie da się odzyskać. A zobaczyć, że tak jak jest to dobro i zło, czy radość i smutek, to przecież nikt by nie wiedział o tym, jak jest, tracąc bez straty. Ja nikomu tego właśnie Nie życzę. Ja wiem, jak jest, kiedy coś miałem. <clears throat> Miałem <clears throat> tu dosyć dużo, a czego później nie miałem, co straciłem i wiem, jak to smakuje. Te okoliczności, że kurczę, co ja dzisiaj mogę? Mogę pojechać z przyjaciółmi, tymi, którzy się odezwali jako pierwsi, zobaczyli, bo dlaczego oni się nie odsunęli? Oni widzieli dalej we mnie człowieka, że Rafcio, kurczę, no gdzieś tam się pogubił, zabłądził, ale jest z powrotem, że ja tu mogę być wdzięczny Bogu, czy sile wyższej, jak to chcę sobie nazywać, że tak się stało, że ja nie straciłem tej takiej, no właśnie, tej swojej osobowości. I jeżeli ja mogę jechać na grzyby, gdzieś tam po Polsce, jeżeli ja się otaczam właśnie coraz większą liczbą osób ciekawych, wartościowych, jeżeli ja mogę iść na jakąś, do teatru, na sztukę, czy do filharmonii, na muzykę poważną, czy gdzieś tam pomagać w tym domu zarazy, w ośrodku kultury, przy różnych wydarzeniach poznaję dalsze, następne osoby. Mogę wyjść na zakupy, mogę wyjść na spacer, mogę zrobić jakieś zdjęcie i ja wiem, jak to smakuje. Ale najgorsze jest to, że właśnie tą lekką ręką to wszystko traciliśmy, czy ja traciłem, że dobra, tam kij, to weź tam sprzedaj ten router Wi-Fi, on i tak już nie będzie potrzebny. Sprzedaj ten magnetofon, na przykład do kolegi mówiłem i go wynieść, ale generalnie ja z domu nic nie wynosiłem, zresztą niewiele miałem. Ale jedna rzecz, która była u mnie najcenniejszą, moim jakimś ołtarzem, czymś naj, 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 najbardziej ważną, i zobaczcie, że to był przedmiot, to były klawisze, instrument, który sobie kupiłem za swoją zjaraną rękę w pożarze. No to była dla mnie świętość, biada, żeby ktoś tam przy nim był z kawą, z piwem czy z czymkolwiek. I nawet przez ułamek sekundy nigdy w życiu, jak piłem, nie miałem od 96 roku, nie miałem pomysłu, żeby sprzedać, żeby wynieść, żeby zastawić nawet w lombardzie. Nie! To była świętość. 96 rok, 6000 wtedy wydałem. Amerykański Ensoniq, przepiękne klawisze. No, a dzisiaj ja w życiu bym tego wszystkiego, bo tak sobie wartościowałem to w tych przerwach między bólem a tym, co ja sobie wyobrażam, czy wymyślam, co jeszcze tutaj będziemy, czy ja będę nagrywał dla was. Tematy są jeszcze, to ja myślałem, przez jakąś chwilę był taki zastój, że tu już nie ma o czym mówić. Jest pełno jeszcze do pogadania na temat <clears throat> wszelki, zwłaszcza, <clears throat> przepraszam, no właśnie, zwłaszcza ten alkoholowy. I właśnie Wojtuś mi dał takie poczucie, że ja jestem Godny przyjaźni, że, bo to nie były, nie wiem czy już to mówiłem, to nie były takie bzi jakieś tam koleżka, koleżeństwo takie. To właśnie była ta prawdziwa przyjaźń. Zresztą on był bardzo długo przy mnie w tym moim piciu, dopóki no, nasze drogi się rozeszły, bo normalnie ludzie normalnie żyją, a ja zostałem w swoim alkoholizmie. Jeszcze ostatnie 5 złotych pożyczałem od żony jego. No i to jest niebywałe. I teraz właśnie o tym kontraście, o tej wadze, że ludzie, to co ja dzisiaj mam, nie jest warte ani jednej kropelki, ani łyczka jakiejś najlepszej wódki, piwa, czegokolwiek. I w ogóle ten stan, bo przecież piliśmy po to, żeby go mieć, to absolutnie, no po co mi to? Ta stawka jest cholernie wysoka, ale i to jest właśnie to, że no bo mi się teraz łatwo gada, bo minęły 4 lata. Tak, ale każdemu miną. Ja zdaję sobie sprawę, te cholerne pierwsze dni, miesiące się dłużą. To jest ta cierpliwość, to jest ten czas, ale jest to do zrobienia, jak widać. Jeżeli będziemy odwlekać, to możemy tylko żałować, tak jak ja dzisiaj, że o kurczę, miałem 33 lata, wtedy mogłem, później też mogłem, jeszcze później mogłem, ale kiedy jest najmądrzejszy Polak? No właśnie po szkodzie. I rzeczywiście, jak na początku to człowiek sobie nie zdaje sprawy, załóżmy, bo mówię ogólnie, nie o sobie, tylko taki jest schemat mniej więcej, wynoszenie, sprzedawanie tego, strata pracy, strata prawa jazdy, na razie takie straty materialne. Później się ktoś tam już odsunął, to mówisz, a dobra, tam kij z nim, to nie, bo to właśnie ta arogancja pijacka, ja mówię, to nie, to się odwal, znajdę sobie innych. I potem się okazuje, że jesteśmy sami, jak palec. I <clears throat> aż w końcu się wszyscy odsuwają i mówimy, no tak, i teraz nie ma szans w ogóle, żeby to jakoś nadrobić. No tak to jest, tak to działa, że na początku jest to ten stan taki depresyjny i mówisz, to już nie ma szans, przecież to, no jak to? A to ja też mógłbym przecież powiedzieć, a teraz to już w ogóle po co? No właśnie po to, że chce się żyć, uśmiecha się gęba, chce się chodzić na ten spacer do parku, a tu fotkę jakąś ładną zrobić, bo właśnie takie drobiazgi cieszą. Ja nie mogę się doczekać w ogóle takiego momentu, jak ja dostanę mieszkanie I zwyczajna ta szufelka czy zmiotka, ona będzie moja. I to jest nie do opisania, ja już dzisiaj wiem, że to będzie taki drobiazg, będzie dla mnie tak ważny, bo ja tego nie miałem. Czy ubijaczki do piany, czy młotek do bicia mięsa, czy deska do krojenia. No przecież to jest kapitalne. Dla mnie są to dzisiaj niezwykle cenne rzeczy i to się tak wydaje, ale ja mam poczucie takie, że ja usiądę na środku gołych ścian, <laughs> jakaś już zmiotka, pewnie szufelka będą i będę się z niej cieszył, że to jest moje. To są niebywałe, wiecie, rzeczy, że właśnie potrzeba czasami, a może właśnie zwłaszcza potrzeba tego osiągnięcia dna, żeby zrozumieć pewne rzeczy. Ja wszystkim życzę właśnie, żeby nie eksperymentowali, żeby nie odwlekali. Ja się tak cieszę, jak widzę wpisy tutaj widzów. To nieważne, czy rok, czy 4, ale no idziemy często też łeb w łeb i miło jest to czytać, że ktoś pozdrowi, mówi już rok, już 4 lata, czy ktoś miesiąc, a może i parę dni. Jest to niezwykle budujące. Świetne to jest. Trzeźwiejmy razem. I to chyba wszystko, co dzisiaj chciałem powiedzieć Wam. Ja jestem niezwykle uradowany. <clears throat> Tam próbuję chrypkę jakoś trzymać. Zaraz tutaj witaminki wapno piję dalej. Zgasło światło. Nie nagrało się poprzednie, ale do przodu i rzeczywiście dosyć tego marudzenia. Jestem niezwykle podbudowany tym właśnie, że ludzie, z którymi kiedyś byłem, z którymi rozmawialiśmy na tematy zupełnie na innym pułapie niż dzisiaj. Tutaj jakieś, to znaczy nie tutaj, tylko oj, nieźle się wyrażę, tutaj w sensie, co dalej się ze mną stało, że jakieś ulice, jakieś coś w ogóle, wiesz, gdzie tanio wino, piwo kupić, co zupełnie jakiś odrealniony świat. Nie mój kompletnie. I ja to dzisiaj czuję i rozumiem. I te rozmowy o filmach Agnieszki Holland, o Popiół i Diament z Cybulskim, Leaving Las Vegas z Nicolasem Cage'em, festiwale filmowe. Nasze kapitalne rozmowy. Ciekawe, czy Wojtek ma nasze nagranie, takie jakiś dialog taki świetny nagraliśmy na tamte czasy, nie wiem, jak to dzisiaj by brzmiało. Także ja Wam życzę kapitalnego, pozytywnego weekendu, a ja się kładę, bo mnie gały strasznie bolą. Może i dobrze, że nie ma światła, bo idzie po skroniach.
Wszystkiego dobrego i ja muszę mniej marudzić i doceniać siebie za to, co zrobiłem, bo to co zostało nagrane na tej sekretarce i nagrałem sobie jako plik, zatrzymam do końca życia, bo jestem człowiekiem.